Trzej naziści żołnierze pozują do zdjęcia w cieniu trzeciej Rzeszy. siedemdziesiąt pięć lat później eksperci powiększają obraz, a to, co odkrywają, pozostawia ich całkowicie oszałomionych. To nie jest historia, jakiej ktokolwiek się spodziewał. Jakie ukryte prawdy może wreszcie ujawnić pojedynczy nawiedzający obraz po dekadach milczenia? Wśród skarbca Unearthed z zablokowanej żelaznej skrzyni Karla Rausera jedno zdjęcie wyróżniało się podczas wstępnej selekcji. Ostry czarno-biały obraz przedstawiający trzech oficerów S S w pełnym umundurowaniu, każdego siedzącego przed klęczącym cywilem z głowami pochylonymi nisko. Wyrazy twarzy oficerów były ponure, prawie performatywne, podczas gdy stłumione postacie wydawały się zamarłe w strachu. Obraz promieniował rytualizowaną karą i autorytarną kontrolą, jego brutalna symbolika była nie do pomylenia.
Został pospiesznie skatalogowany jako dowód na taktyki pozasądowego zastraszania i oznaczony do przeglądu przez ekspertów ze względu na jego niezwykłe otoczenie. Dla Leona Mertensa, absolwenta stażysty z ostrym okiem na niespójności, zdjęcie natychmiast wzbudziło czerwone flagi. Coś wydawało się nie tak. To nie był getto, obóz więzienny ani pole bitwy wojennej. Ogrodzenie wyglądało na podmiejskie, a dom w tle miał dach dwuspadowy, typowy dla przedwojennych domów klasy średniej. Nawet mundury wyglądały zbyt świeże, kompozycja zbyt celowa, jakby zdjęcie było zainscenizowane dla wewnętrznego przekazu, a nie zwykłej dokumentacji.
Dlaczego, zastanawiała się, S S miałby zorganizować i zarejestrować scenę publicznej dyscypliny w tym, co wydawało się spokojną dzielnicą mieszkalną? Tymczasem doktor Matthias Holz, dyrektor Narodowego Archiwum Niemiec, stawiał czoła rosnącej presji, by uwierzytelnić pochodzenie zdjęcia. Media domagały się przejrzystości, podczas gdy organizacje ocalałych i historycy żądali pilnego wyjaśnienia. Kim byli ci cywile i dlaczego oficerowie S S dokumentowali ten rodzaj pozasądowej kary w otoczeniu mieszkalnym? Dla archiwum już walczącego o utrzymanie zaufania publicznego, każdy błąd w klasyfikacji lub interpretacji mógł mieć reperkusje daleko poza jego murami. To dochodzenie nie dotyczyło już tylko zachowania historii, stało się testem wiarygodności archiwum. Dla Leone oznaczało to jej inicjację w labiryntowe złożoności historii nazistowskiej.
Królestwo, w którym nic, nawet tożsamość ofiar czy otoczenie ich cierpienia, nie mogło być przyjmowane za pewnik. Odkrycie zablokowanej żelaznej skrzyni Karla Rausera po jego śmierci wzbudziło instytucjonalny szał. Gdy władze państwowe otworzyły skrzynię Rausera pod światłami forensycznymi, unearthed setki oryginalnych dokumentów i fotografii z ery nazistowskiej, wiele noszących insygnia Schutzstaffel, materiały, których istnienie było szeptane, ale nigdy nie potwierdzone przez powojennych śledczych. Chcąc potwierdzić swoją relewancję w erze internetowych teorii spiskowych i zaprzeczenia historycznego, Narodowe Archiwum przyjęło kolekcję pośród mieszanki fanfar medialnych i cichego niepokoju.
Grupy ocalałych domagały się natychmiastowego dostępu, podczas gdy historycy ostrzegali przed pośpiesznymi wnioskami, ostrożni przed fałszerstwami i oszustwami.
Za zamkniętymi drzwiami doktor Holtz zmagał się z delikatnym aktem równowagi. Każdy błąd mógł sprowokować oskarżenia o brak wrażliwości lub, co gorsza, współudział w zniekształcaniu historii. Wśród plików obraz, którego Leone nie mogła wyrzucić z myśli, pozostał zakorzeniony w jej myślach. Inne dokumenty, listy konfiskat, listy pisane w desperacji, rozmazane fotografie wychudzonych twarzy, ale żaden nie przyczepiał się do niej tak jak ten pokazujący zainscenizowane publiczne upokorzenie. Nie chodziło po prostu o okrucieństwo, które przedstawiał, ale o sprzeczność jego otoczenia. Szczegóły opowiadały inną historię, płot z palików, schludna linia dachu i pelargonie kwitnące w skrzynce na kwiaty. Było to domowe, ale naruszone. Poprosiła o pozwolenie na analizę obrazów wyższej rozdzielczości.
Jej przełożony, doktor Jens Stahl, początkowo odrzucił pomysł, powołując się na zaległości w pilnym katalogowaniu. Kierownictwo archiwum, już napięte, zniechęcało do rozproszeń. Ich priorytetem było inwentaryzacja i zabezpieczenie najbardziej oczywistych materiałów wybuchowych. Rozkazy S S dotyczące masowych deportacji, skrytka zakodowanych przechwyconych transmisji radiowych, nawet to, co wyglądało na szkic niesławnego protokołu F O N S. Zdjęcie zostało oznaczone jako niskiego priorytetu. Dyscyplinarne zastraszanie cywilów, etykieta, która bagatelizowała jego potencjalne znaczenie. Ale Leone upierała się, cicho pracując po godzinach. Zeskanowała obraz w maksymalnej rozdzielczości optycznej, cyfrowo wzmacniając obszary cienia i rozmycia. Szczegóły ożyły.
Odpryskujący emaliowany numer na słupku bramy, znak piekarni, Bäckerei Grunewald. W tle, wystarczająco wyraźny, by przeczytać, jeśli wiedziałeś, czego szukać. Nawet wzór kostki brukowej na ulicy sugerował spokojne miasteczko, nie strefę wojenną ani blok więzienny. Wyciągnęła rejestry nieruchomości z okresu i przeszukała zdigitalizowane katalogi z wczesnych lat czterdziestych. Einheim, odkryła, był szarą strefą w erze nazistowskiej, miasteczkiem ani celebrowanym za aryjską czystość, ani segregowanym jako żydowskie getto. Spisy ludności ujawniły różnorodną mieszankę nazwisk i rodzin. Mieszkańcy pod wskazanym adresem byli wymienieni jako Mischlinge, mieszanego pochodzenia. Ich los zawsze był regulowany przez kombinację przepisów, faworyzowania i biurokratycznej inercji. Mimo to odkrycia Leone rodziły więcej pytań niż odpowiedzi.
Narracja, że ci cywile byli przypadkowymi ofiarami antysemitycznych czystek, nie trzymała się.
Kontekst sugerował coś innego. Celowe upokorzenie w otoczeniu nietypowo kojarzonym z nazistowskimi czystkami, a presja rosła. Holtz przygotowywał propozycję wystawy, która obejmowała zdjęcie, nieświadomy, że kontekst mógł być niebezpiecznie źle zrozumiany. Gdy przyniosła swoje odkrycia do doktora Stahla, dobrała słowa ostrożnie. To zdjęcie nie pasuje do innych. Otoczenie jest mieszkalne. Osoby prawdopodobnie miały pełne lub częściowe obywatelstwo niemieckie. Nie ma zapisu o obławie w tej okolicy. To nie była deportacja ani represja. Wygląda bardziej na wewnętrzną karę. Doktor Stahl zawahał się. Przyzwyczaił się do rytmów instytucjonalnej ostrożności. Archiwa przetrwały, nie robiąc sobie wrogów. Masz dobre oczy, Leone, powiedział. Ale jeśli to jest błędnie sklasyfikowane, to nie tylko błąd.
To podważa cały nasz proces selekcji. Jego wzrok zatrzymał się na zdjęciu, potem na pliku. Jeśli powiemy, że to były niemieckie kobiety, nie żydowskie ofiary, to otwiera drzwi, przez które możemy nie chcieć przejść. Ale porozmawiam z Holzem. Holtz, usłyszawszy teorię, był bardziej zaniepokojony niż zaintrygowany. Bądź ostrożna, powiedział niskim głosem. Są tacy, którzy to przekręcą dla własnych celów. Ale niech Marta Frey spojrzy na genealogię. Cicho. Podał zdjęcie z powrotem, jakby było radioaktywne. Marta Frey, wewnętrzna genealogistka archiwum, powitała prośbę Leon z zmęczonym sceptycyzmem. Ale Leoni, pokazując swoje notatki, przedstawiła przekonujący argument. Większość kobiet pod adresem śledziła bezpośrednie linie matczyne do niemieckich matek i babć, choć wszystkie miały niearyjskich ojców lub dziadków.
To tak, jakby ten blok został przeoczony przez czystki reżimu, powiedziała Leone, lub nieoficjalnie chroniony. Martia zgodziła się przeprowadzić pełny audyt genealogiczny, mozolnie krzyżując rejestry chrzcielne i synagogalne, akty własności i skarbnice polis ubezpieczeniowych, które jakoś przetrwały wojenny chaos. Im głębiej kopała, tym bardziej złożona stawała się historia. Podczas gdy garstka mieszkańców miała żydowskich przodków, przytłaczająca większość była niemieckiej krwi według własnych kategorii Rzeszy. Zostali biurokratycznie sklasyfikowani jako Michelinga, ale genealogicznie byli nie do odróżnienia od swoich sąsiadów. Ich prześladowanie nie było wynikiem jasnej linii rasowej, było arbitralne, zakopane w papierach i zależne od tego, który urzędnik akurat przeglądał plik tego dnia.
Jednocześnie doktor Stahl sugerował wykorzystanie niedawno licencjonowanego oprogramowania do rozpoznawania twarzy A I archiwum z bazą danych dziesiątek tysięcy obrazów personelu z ery nazistowskiej. Może uda im się zidentyfikować oficerów S S. Leone rozważyła ryzyka, ale tożsamości oficerów mogły potwierdzić wszystko lub to rozplątać. Oprogramowanie dopasowało dwóch z trzech oficerów w ciągu minut. Ich nazwiska zachowane w wyczerpującej papierkowej robocie Rzeszy to Hans Kittle i Otto Ryman.
Obaj mężczyźni S S zostali oskarżeni o zachowanie niegodne i nieautoryzowane egzekwowanie. Dokładnie tydzień po dacie na zdjęciu. Tożsamość trzeciego oficera była mniej pewna. Jedynym bliskim dopasowaniem był młodszy agitator, który zniknął pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Gdy te odkrycia się pojawiały, wewnętrzny krąg archiwum stawał się napięty.
Holtz żądał najwyższej dyskrecji, obawiając się, że wyciek mógłby rozpalić burzę medialną, albo od tych chętnych do uzbrojenia jakiegokolwiek dowodu na nazistowską przemoc wobec Niemców, albo od tych, którzy twierdziliby, że archiwum przepisuje historię dla politycznych zysków. Ale dowody, fragmentaryczne jak były, wskazywały w niepokojącym kierunku. Większość kobiet na zdjęciu śledziła swoje linie rodowe do rodzin, których synowie walczyli w wcześniejszych wojnach Niemiec. Byli Niemcami według wszelkich miar historycznych, z wyjątkiem reżimu, który zamienił własnych ludzi w cienie jednym wierszem w drzewie. Leone czuła, jak stawki rosną z każdym nowym odkryciem.
Szara strefa Ichenheim, dawno zapomniana przez historyków, pominięta na każdej mapie nazistowskich prześladowań, stała się centralnym punktem kontrowersji, która groziła reshaping nie tylko instytucjonalnych narracji, ale publicznego zrozumienia przemocy reżimu. Było mało satysfakcji w byciu prawym. Im bliżej zbliżała się do prawdy, tym bardziej izolowana się czuła. Mimo to praca trwała. Badania Marty zaczęły ujawniać jeszcze bardziej niekomfortowe dane. Spośród kobiet mieszkających pod adresem w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku prawie siedemdziesiąt procent śledziło swoje bezpośrednie linie rodowe do rodzin, które były niemieckie od pokoleń, których dziadkowie byli wymienieni na pomnikach wojennych na każdym placu miejskim. Ale za odległe małżeństwo, pojedynczą konwersję przodka, ich status według prawa nazistowskiego byłby bezpieczny. Jednak S S przyszedł po nich mimo wszystko.
Tygodnie tajnych badań i niespokojnych spotkań wyczerpały zespół. Dla Leone każdy nowy dokument, każde dopasowanie genealogiczne, każde echem odbijający się od duszącej biurokracji Rzeszy podnosił stawki coraz wyżej. Ledwo spała. Marta przy całym swoim zawodowym dystansie teraz wydawała się równie nawiedzona. Jej biurko zatłoczone stosami aktów urodzenia i małżeństwa adnotowanymi czerwonym atramentem. Audyt genealogiczny był prawie ukończony. Wyniki Marty były jeszcze bardziej decydujące, niż się obawiała. Spośród wszystkich kobiet mieszkających pod adresem Ichenheim w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku oszałamiające siedemdziesiąt procent śledziło swoje bezpośrednie linie matczyne wstecz przez wieki niemieckiego pochodzenia.
Tylko garstka, oznaczona nazwiskiem dziadka lub wyblakłym zapisem chrzcielnym, miała jakiekolwiek żydowskie lub słowiańskie połączenie i te były tak odległe, że stałyby się niewidoczne w jakimkolwiek innym europejskim narodzie.
Był to wynik, który rozbił wszelkie wygodne poczucie jasności. Gdy te odkrycia się krystalizowały, doktor Holtz zwołał prywatne spotkanie w swoim biurze, ze zdjęciem leżącym w centrum stołu jak rana. Przejrzał wykresy Marty, adnotowane mapy Leon, dopasowania A I. Gdy wreszcie przemówił, jego słowa wydawały się odbijać napięcie pokoju. To, co mamy tutaj, to dowód na nazistowskie okrucieństwo wobec własnych, powiedział. To historia, której nikt nie będzie chciał uznać. Lion, wyczerpana, ale zdecydowana, wyraziła to, czego wszyscy się obawiali. To nie była oficjalna polityka, ale się wydarzyło i było ukryte przez osiemdziesiąt lat. Jeśli to stłumimy, stajemy się współwinni.
Jeśli to ujawnimy, zostaniemy oskarżeni o rozcieńczanie prawdy o prawdziwych ofiarach reżimu. Na zewnątrz burza deszczowa smagała miasto, jakby echo debaty. Doktor Stoll nalegał na ostrożność. Musimy skonsultować się z zewnętrznymi ekspertami, historykami, grupami ocalałych, liderami społeczności. Musimy to zrobić dobrze, albo ryzykujemy zniszczenie zaufania do wszystkiego, co robimy. Ale Holtz nie był przekonany. Rozważanie może stać się opóźnieniem. Jeśli historia wycieknie, tracimy kontrolę. Napięcia rosły, gdy wycieki wydawały się nieuniknione. Plotki już zaczęły krążyć wśród kilku dziennikarzy. Zarząd archiwum żądał odpowiedzi, grożąc działaniami dyscyplinarnymi, jeśli zespół nie wyjaśni prawdziwego kontekstu zdjęcia przed nadchodzącym wydarzeniem prasowym.
Na szczęście dla nich ostatni element wpadł na miejsce, gdy Leone znalazła memorandum zakopane głęboko w skarbcu, wewnętrzny raport S S, niepodpisany, ale niewątpliwie autentyczny, lamentujący nad korodującym efektem moralnej paniki w chronionych prowincjach. Fraza była mrożąco ambiwalentna, ale odnosiła się do Ickenheim po imieniu i nawiązywała do koniecznego usunięcia elementów korumpujących wśród naszych własnych. Implikacja była ponura: nalot, upokorzenie, przemoc. Było to jednorazowe wydarzenie popełnione nie dla rasowej czystki, ale by wymusić dyscyplinę i tak terror wśród tych uznanych za podejrzanych. W obliczu zebranego dowodu kierownictwo archiwum podjęło nieodwracalną decyzję. Zdjęcie i jego kontekst zostaną upublicznione wraz z szczegółowym raportem opisującym genealogię, rejestry nieruchomości i działania dyscyplinarne S S.
Nie zostanie to przedstawione jako nowa narracja ofiarowania, ani nie umniejszy cierpienia niemieckich społeczności. Zamiast tego stanie jako ostry testament na zdolność reżimu do przemocy, taką, która czasem zwracała się do wewnątrz, niszcząc samą tkankę społeczeństwa, które twierdził chronić.
Ogłoszenie zostało zaplanowane na następny tydzień. Gdy decyzja stała się ostateczna, Leon poczuła pustą ulgę. Nie było triumfu, tylko niepewną pewność, że ich odkrycie zakłóci tyle pewników, ile wyjaśni. Ale po raz pierwszy od dekad archiwum nie było tylko strażnikiem pamięci, ale aktywną siłą w demaskowaniu historycznej złożoności, bez względu na koszt. W ciągu dni ogłoszenie archiwum rozpaliło intensywną debatę publiczną. Nagłówki w głównych gazetach wahały się między oburzeniem a zdumieniem. Grupy ocalałych, początkowo ostrożne, uznały ostrożne ujęcie archiwum. To nie było rozcieńczanie horrorów Holokaustu, ale niekomfortowe uzupełnienie rekordu. Dla wielu było szokiem skonfrontowanie się z dowodem na nazistowską przemoc skierowaną nie tylko wobec tych uznanych za rasowo nieczystych, ale wobec ludzi, których jedyną zbrodnią było posiadanie przodków w niewłaściwej kolumnie rejestru biurokraty. Jednak nawet gdy historia trafiała na nagłówki, wiele pozostawało ambiwalentne. Losy kobiet na zdjęciu mogły być śledzone tylko do pewnego stopnia. Niektóre nazwiska kończyły się zawiadomieniami o śmierci z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Inne zniknęły w powojennych migracjach lub małżeństwach za granicą. Dziedzictwo oficerów S S było równie rozmazane. Egzekutowani przez własne dowództwo za przekroczenie niewidzialnej linii, ich motywy zagubione w ciszy złamanych reżimów. Historia rzadko jest tak jednoznaczna, jak sobie wyobrażamy. Gdy eksperci powiększali to zdjęcie sprzed dekad, to nie horror ich oszołomił, to kim były ofiary i co to znaczyło dla wszystkiego, co myśleli, że rozumieją o nazistowskiej przemocy. Ile więcej sekretów wciąż ukrywa się na widoku, czekając na bliższe spojrzenie. Jeśli przyciągają cię historie, które kwestionują konwencjonalną historię, zasubskrybuj teraz i włącz powiadomienia. Dopiero zaczynamy. Co byś zrobił, gdybyś był pierwszym, który zobaczył to zdjęcie?